Wiecie, że mam ten projektor, nie? I wiecie co? Jest tak zajebisty, że musiałem sobie kupić drugi inny. Ten projektor jest podobno lepszy. No i jest taki niby zajebisty, mega się jaram totalnie. A więc tak wygląda jego zawartość i prezentuje się on, wow. Pierwsze wrażenie, no wygląda mega ładnie. Ty, zoba, jest obrotowy. No i w zestawie był jeszcze pilot i jest też kabel. Nowy kabel wydaje się taki sam, ale zobacz, pilot. To jest pilot od nowego, to jest od starego. Ten pilot od nowego projektora wydaje się no tak trochę lepszy. Zobacz, on ma taką trochę lepszą jakość. No sam projektor ma tyle samo portów, zobacz, tutaj masz H D M I, tu masz H D M I, tu masz U S B, tu masz U S B. Ogólnie chyba mają nawet ten sam kabel. No i ten projektor, tak jak ten, też ma mocowanie do statywu. No i na pierwszy rzut oka wygląda dużo lepiej niż ten po prawej. Dobra, zaraz zrobimy porównanie obrazu. Ale teraz ulubiony moment. Dobra, więc tak wygląda ten projektor. Normalnie masz Netflixa, Disneya, YouTube'a. No i dla porównania odpalę ten sam film. Więc tak wygląda Gumball. No wygląda to według mnie bardzo ładnie. I mimo że nie jest no tak całkiem ciemno, to wygląda to naprawdę solidnie. Dobra, a teraz porównamy to do tego projektora. No więc dokręcam ten projektor, w ogóle bardzo śmiesznie się go dokręca. W ogóle tak jakby ktoś pytał, to ten statyw jest z nim w zestawie za sto złotych. Dobra, podpinam go kablem od starego projektora, zobaczymy, czy działa. Tutaj wpinam i dioda się zapaliła, więc pewnie na pewno będzie działał. No więc odpalam, no i pierwsze wrażenie. Ty, zobacz, co się dzieje. Ej, chyba się zepsuł. Czekaj. Ty, on normalnie od razu złapał fokus. Czekaj, odsunę go trochę. Zobacz, co on robi. Słyszysz ten dźwięk? On automatycznie ustawia ostrość swojego ekranu. Zobacz, on zawsze jest równy i jest zawsze ostry. No bo w tym projektorze miałeś normalnie pokrętło, a tutaj dzieje się to automatycznie. Zobacz. W ogóle pierwszy rzut oka, no jest jaśniejszy, nie? Według mnie ten ekran też jest bardziej yy, ładny, no jest tutaj większa rozdzielczość ogólnie. Łączę się szybko do mojego Wi-Fi, później też połączę się do swojego głośnika, ale ogólnie wygląda to na razie spoko. Może taka drobna rzecz, ale ten pilot jest znacznie lepszy, mega mi siedzi. Dobra, mam połączone Wi-Fi, także odpalam na szybko YouTube'a. Dobra, więc wygląda to w ten sposób. No i od razu widać, że jakość jest znacznie lepsza. Przede wszystkim dopłacając nie muszę już korzystać z tego głośnika, bo ten głośnik w tym projektorze już jest znacznie poprawiony. No i powiem ci, że wygląda to mega. Zobacz, nie jest tutaj całkiem ciemno, a ekran jest normalnie idealny. Ten cały zestaw w ogóle kosztuje jakieś sześć stówek, a według mnie dużo bardziej opłaca się od takiego telewizora. No bo zobacz, jaki ten obraz jest piękny. Ogólnie, jeżeli chcesz wiedzieć, skąd zamówić taki projektor, bądź taki projektor, to napisz w komentarzu projektor, a podeślę ci właśnie do niego linka. Więc jeżeli chcesz wiedzieć, skąd zamówić takie